Monitorujmy pogodę, monitorujmy temperatury, zwłaszcza te temperatury minimalne.
Miotła i chaber to są takie gatunki, które chyba w całej Polsce są problemem albo dużym, albo bardzo dużym.
Tutaj również zaczynamy notować odporności na te grupy, czyli mówimy o pinoksadenie, mówimy o fenoksapropie.
A miotła ma tą strukturę pionową, wąskie liście, tam też tej substancji no, jest w stanie trafić dużo mniej. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. Tematem dzisiejszego filmu jest zwalczanie chwastów. I z jednej strony zobaczycie w tym materiale, jak zadziałały rozwiązania stosowane na jesień. Zobaczymy, które chwasty ewentualnie zostały przepuszczone. A z drugiej strony także porozmawiam z moim gościem, doktorem habilitowanym, profesorem Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu Łukaszem Sobiechem o tym, jak możemy sobie poradzić z chwastami na wiosnę, zarówno w temacie takim kompleksowego zwalczania chwastów, jak i również ewentualnych poprawek właśnie po stosowaniu jesiennym. Napiszcie proszę w komentarzach też, jak wy zwalczaliście chwasty, czy jesienią, czy na wiosnę, jeżeli tak, to czym. A teraz życzę Wam miłego oglądania tego materiału. Jesteśmy na początku wiosennej wegetacji, Łukasz, i chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o tym, jak nam zadziałały z jednej strony rozwiązania stosowane na jesień, ale z drugiej strony też co możemy zrobić wiosną, no bo jest część pól, która nie została opryskana jeszcze na chwasty. I teraz takie pytanie na początek do Ciebie. Jak Ty uważasz w kontekście zabiegów jesień-wiosna? Jak to się w Polsce w ogóle układa terminowo?
No zdecydowanie dominują zabiegi jesienne, tak? I w tym momencie, kiedy mamy jeszcze portfolio wielu substancji jesiennych, no jest to mądre rozwiązanie, ale zobaczmy, że przesuwamy te zabiegi, bo też ciężko nam trafić w idealne warunki do aplikacji i po drugiej stronie w przyszłości wiosna będzie według mnie stanowiła coraz większy udział, bo będziemy mieli tam po prostu więcej substancji do zastosowania. Skoro wypadną nam długo działające, zalegające w glebie substancje, czy zostaną bardzo mocno ograniczone w dawkach, to te na dzisiaj stosowane wiosną rozwiązania będą coraz liczniejsze, ale tu mocno wybiegamy w przyszłość.
Czyli będziemy trochę wracać do wiosny, bo kilka lat temu, kilkanaście lat temu, jak ja pamiętam początki swojej pracy, to jednak no, ilość zabiegów jesiennych, tak w proporcji do wiosennych, to było, nie wiem, 30 do 70, może 20 do 80 nawet, czyli widzisz, że ten trend będzie znowu się odwracał.
Przypominam, że nie mamy już izoproturonu.
Ważą się losy chlorotoluronu, limitowanie dawek i pytanie, co będzie dalej z pendimetaliną, z prosulfokarbem i możemy wymienić tak właściwie całą jesień.
DFK, fosfonacet, tak, wszystko ok.
Dokładnie, również te substancje. Nie mówimy tu o całkowitym wycofywaniu, o potencjalnym obcięciu dawek, możliwe wycofaniu, więc niestety te wygodne rozwiązania niestety będą już odchodziły do przysłowiowego lamusa i pytanie, jak tą strategię wtedy przyjmować, ale to najbliższe kilka lat do przodu. Na razie skupmy się może na tym, co w bieżącym sezonie, bo myślę, że mamy tutaj ciekawe doświadczenie przed nami.
Tak, my tutaj jesteśmy kibicami, więc w tym sezonie też czekamy na dalsze sukcesy w piłce nożnej, jeżeli chodzi o klub, któremu kibicujemy, ale skupmy się może faktycznie na chwastach, bo miotła i chaber to są takie gatunki, które chyba w całej Polsce są problemem albo dużym, albo bardzo dużym. I chciałbym się zapytać właśnie w kontekście tych dwóch gatunków. Miotła zbożowa to jest na pewno ten taki driver, mówimy, czyli chwast główny, który chcemy wiosną zwalczyć. I teraz tak naprawdę mamy trzy grupy substancji, które możemy wiosną zastosować. Możemy zacząć od tego chlorotoluronu, o którym już wspomniałeś, bo on też ma zastosowanie wiosenne, ale w moim mniemaniu i doświadczeniu jest to substancja mniej skuteczna niż bliźniaczy izoproturon kilka lat temu.
No, przede wszystkim, jeżeli mówimy o tutaj pewnych możliwościach zastosowania tej substancji, to pamiętajmy, że zdecydowanie lepiej działa na małe chwasty, tak? Czyli dużo lepiej będzie działała w glebie, dużo lepiej będzie działała w wilgotnej glebie, kiedy te chwasty zaczynają schodzić, czy też kiedy są w małych fazach rozwojowych. Jeżeli mamy zwalczyć większe chwasty, idziemy wyżej z dawką. Znowu, jeżeli idziemy wyżej z dawką, pamiętajmy o tym, że wiele pszenic niestety reaguje dużą fitotoksycznością. Mamy wiele odmian, gdzie otwarcie hodowcy mówią o tym, że mamy duży problem z uszkodzeniami po chlorotoluronie, więc należy się tego wystrzegać i ewentualnie traktować to jako już naprawdę rozwiązanie awaryjne.
I tym bardziej, że tego chlorotoluronu wiosną to też trzeba dać co najmniej te 1000 gramów. To jest takie chyba minimum, które w ogóle warto brać pod uwagę i to też gdyby już nam przedraża w koszcie.
Dokładnie, dokładnie.
I chaber a chlorotoluron to bardziej jesień. Wiosną tu nie ma szans, żeby jakieś działanie było.
Jeżeli mówimy o 1000 gramów chlorotoluronu jesienią, no to <laughs> mówimy tutaj o działaniu w momencie szpilkowania zbóż, kiedy chaber jest właściwie w glebie, więc tu jeżeli mamy chabra w tej fazie, to w ogóle nie mamy czego szukać, jeżeli chodzi o taką dawkę i o tą substancję.
Pozostałe dwie grupy na miotłę, czyli tak zwane graminicydy zbożowe oraz sulfonylomoczniki. I tutaj też myślę, że jest taki dosyć fajny podział, bo mówi się chociażby o pinoksadenie czy fenoksapropie, że są substancjami typowo miotłobójczymi i chociażby taki pinoksaden sobie fajnie daje radę w niższych temperaturach, gdzieś tam na tym progu 1 czy 2 stopnie. Z kolei sulfonylomoczniki, takie substancje jak chociażby piroksulam, no to nie tylko miotła, też oczywiście inne gatunki jednoliścienne, zresztą podobnie jak chociażby pinoksaden, ale też chwasty dwuliścienne.
Dokładnie, tutaj może jeden podział, no, kwestia właściwego zastosowania i uderzenia w punkt tymi substancjami. Tutaj pamiętajmy, że Ogromna większość z nich działa tylko i wyłącznie na listnie. Według literatury możemy doszukiwać się przy niektórych delikatnego oddziaływania odglebowego, bardziej przy grupie drugiej, czyli ALS, to nie wszystkie możemy zakwalifikować do sulfonylomocznika.
To taki skrót trochę myślowy, który się ułożył.
Skrót myślowy, tak żeby też nasi widzowie, myślę, łatwiej mogli tą wiedzę sobie uszeregować. Natomiast pamiętajmy o tym, że jeżeli mówimy o graministach zbożowych, tutaj również zaczynamy notować odporności na te grupy, czyli mówimy o pinoksadenie, mówimy o fenoksapropie. Pytanie też o jakość formulacji tych produktów. Za chwilę pojawi nam się wiele produktów, które, no pytanie w jakich będą dokładnie, w jakich formulacjach, jak dobrych formulacjach będą.
Generycznych po prostu, tak? Mhm.
I warto tutaj zwrócić uwagę na to, że te ograniczenia temperaturowe, pomimo tego, że przy danej substancji ona była zalecana w stosunkowo niskich 5-6 stopniach, nagle przy tej słabszej formulacji może być ta temperatura podniesiona do tego minimum 12 stopni dla właściwej skuteczności. Więc na to też bym zwrócił uwagę. Przy grupie ALS-ów tutaj oczywiście przestrzegamy przed problemem odporności, ale tych substancji mamy tak mało, że żadnej z nich nie możemy negować, nie możemy jej zdecydowanie wyciąć. Więc jeżeli mamy na swoich polach odporność, to czy podejrzewamy, że ona jest, sprawdźmy, czy w historii nie nadużywaliśmy sulfonylomoczników, ale tak jak mówię, nie negujmy ich całkowicie, a pamiętajmy też o tym, że często zastosowanie sulfonylomocznika, czy z tej grupy preparatów, grupy drugiej według HRAC, mamy jeszcze dodatkowy benefit w formie zwalczania niektórych dwuliściennych chwastów, które stają się tutaj języczkiem uwagi. Na przykład częstym problemem może być przetacznik bluszczykowy.
Super, właśnie, bo to nie tylko samosiewy rzepaku czy chwasty krzyżowe, bo je często utożsamiamy. Jeżeli są ALS-y, no to samosiewy rzepaku będą zwalczane. Przetacznik bluszczykowy, w przypadku niektórych jak piroksulan, to pewnie też przetacznik perski. To takie chwasty, one może nie są uciążliwe, ale denerwują, bo są pola, gdzie one są już w nasileniu dosyć sporym.
Dokładnie, bardzo intensywnie rozwijają się, pełni rozwoju mają gdzieś w okolicach maja, więc no, wyczerpują tą glebę składniki pokarmowe, co widzimy, myślę, też na tym polu. Warto też skupić się na tym, że nie tylko chwasty stanowią problem dla rozwoju samych zbóż, dla ich rozkrzewienia, ale również wyczerpują cenne składniki pokarmowe. To widać po tym chabrze na polach, który jest tutaj, no, woła już też o nawozy i wyczerpuje je z gleby.
O pokarm, tak. To może przejdźmy sobie kawałek dalej, bo tamtego chabra jest faktycznie bardzo dużo i to też pokażemy, bo mamy faktycznie wybitnie chabrową lokalizację. Tutaj praktycznie wypada pszenica już nawet, tak, patrząc po konkurencji. Ale chaber na dzisiaj w Polsce jest problemem dużym, bo też ten gatunek został badany pod kątem odporności na ALS-y i ta mapa pokazuje, że problem jest w całej Polsce.
Dokładnie. No, wynika to przede wszystkim z tego, że nadużywamy jednego mechanizmu, najczęściej mechanizmu drugiego i najczęściej jest to substancja tribenuron. Z czego się to wzięło? Jest bardzo szeroko dostępna na naszym rynku, jest stosunkowo w dobrej cenie, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli stosujemy w swoim zabiegu do jesiennej aplikacji, dodamy tribenuron, zostaje nam chwast wiosną, wchodzimy w tym momencie na lustrację, widzimy, że nadal haber pozostał, tudzież jest go tak dużo jak na tej plantacji, że mamy wtórne wschody. Pamiętajmy, że my w tym momencie przyzwyczajamy te rośliny już do konkretnego mechanizmu działania. Jeżeli robimy to od kilku lat, w tym momencie mówimy o nasileniu presji odpornego chabra, którego nie jesteśmy w stanie już zwalczyć. I zobaczmy, że na wielu plantacjach rolnicy stosowali 15, 20, a dzisiaj stosują już 30 gramów i to wcale nie w różnych formulacjach, tylko jednej konkretnego produktu i okazuje się, że nadal nie mają satysfakcjonującej skuteczności. To już pierwsza informacja, że warto przeanalizować historię naszego pola, czy też pobrać próby tego chabra i sprawdzić, czy nie mamy odporności. Więc znowu to jest tak, że te wygodne rozwiązania, bo jeżeli jesienią brakuje nam dobrego zwalczania samosiewów rzepaku, to tribenuron jest wygodnym rozwiązaniem i jest najłatwiejszym rozwiązaniem, bo mamy dwa trudne chwasty zwalczone w pierwszym przejeździe. Tylko problem polega na tym, żeby idealnie uderzyć w punkt tymi substancjami, bo jeżeli wykonaliśmy zabieg 15 października, no to pamiętajmy, że ten produkt nie działa już 20 października, bo on nie działa doglebowo, więc to jest ta zaleta tych rozwiązań długo działających od gleby jesienią, o których mówiliśmy na początku.
Czyli w kontekście chabra, tak naprawdę wiosną, jeżeli mówimy o takim całościowym zwalczaniu zarówno chabra, jak i też miotły, to na ten gatunek, na chabr konkretnie, na pewno warto by było zastanowić się nad regulatorami wzrostu, bo ich mamy kilka jeszcze w kontekście zbóż. I teraz tak naprawdę możemy chyba je też sobie podzielić w kontekście co, temperatury, no bo jedne działają,
Zdecydowanie, zdecydowanie, bo nie możemy wrzucać regulatorów do jednej grupy. Zauważmy, że od lat 40. ubiegłego wieku stosujemy właśnie tą grupę. Co ciekawe, nadal nie mamy dużej presji odpornej w przeciwieństwie do sulfonylomoczników. Dzisiaj nauka idzie w, można powiedzieć, dalszym kierunku pod kątem opracowywania nowszych formulacji, ale też nowych rozwiązań z grupy regulatorów wzrostu. I tutaj zwłaszcza tym największym wyzwaniem jest możliwość stosowania tej grupy herbicydów w dużo niższych temperaturach. Więc tu od razu Trzeba powiedzieć, że takie substancje jak 2,4-D, MCPI, dicamba są dla nas pomocne, ale pamiętajmy o tym, że tutaj temperatury minimalne do właściwego stosowania to jest często 8, nawet do 12 stopni, w zależności od formulacji.
Im cieplej, tym lepiej.
Taka temperatura najlepiej, jeżeli utrzymuje się nam przez kilka godzin, przez kilka dni po wykonanym zabiegu, czyli szukamy tutaj wręcz, można powiedzieć, idealnych warunków do takiego zastosowania. Ale mamy też inne substancje, mamy chlopyralid, który będzie działał w niższych temperaturach. Mamy też Arylex, który jeżeli połączymy go we właściwej mieszaninie, tutaj też mówimy o bardzo dużym synergistycznym działaniu, co też jesteśmy w stanie zobaczyć na tej plantacji.
To sobie też zobaczymy za chwileczkę działanie Arylexu w takiej kompozycji produktów też na jesień, bo to fajnie też pokazuje działanie. Ale w kontekście chabra, jak gdybyśmy mieli sytuację, że trzeba tego chabra poprawić po jesieni i wiemy, że jesienią był stosowany tribenuron albo florasulam, który też często jest używany, no to te regulatory również są rozwiązaniem najlepszym, które możemy zastosować, żeby raz nie budować odporności, a dwa, żeby jednak tą skuteczność mieć pewną i wysoką.
Zmieniamy mechanizm działania, więc można powiedzieć, idziemy zgodnie z dobrą praktyką ochrony roślin.
Czasami na polach w Polsce też problemem są bodziszki i to w szczególności tam, gdzie są jak gdyby uproszczenia uprawowe. To na dzisiaj akurat zboża nie jest duży problem, bo łatwo sobie z nim poradzić, ale w takim razie czym?
Ale właśnie, myślimy perspektywicznie i skoro w zbożach jeszcze dajemy sobie z tym radę, ale już w kukurydzy, już w buraku mamy bardzo duże problemy. Czy to jest warte analizy przy tym długoterminowym spojrzeniu na nasze plantacje? Jeżeli mamy na danym polu, w danym roku plantację zbóż, przykład pszenicy, pamiętajmy o tym, że wtedy musimy się skupić na dobrym wyeliminowaniu, maksymalnym ograniczeniu trudnego chwastu, jakim jest bodziszek. Bodziszek drobny, czy generalnie bodziszek. Jeżeli skupimy się na kilku substancjach, to w zbożach mamy tutaj, myślę, całkiem interesujące portfolio, bo no, mamy sulfonylomocznik, czyli metsulfuron, mamy też dwa regulatory. Możemy powiedzieć o wyższych dawkach fluroksypyru, który będzie działał, ale tu pamiętajmy o ograniczeniu temperaturowym, czy mamy również z grupy właśnie regulatorów przykład Arylexu, tak, który będzie też ciekawym uzupełnieniem właśnie na ten trudny chwast, który często staje się języczkiem uwagi, oceniając te różne plantacje pod kątem konkretnych trudnych gatunków.
Ja mam takie doświadczenie z Arylexem stosowanym w rzepaku na wiosnę, bo faktycznie często tam, gdzie bodziszek jest problemem, w rzepaku trzeba wjechać wcześniej, żeby sobie gdzieś tam jeszcze korektę zrobić. Arylex to umożliwia. Te 2 stopnie to jest faktycznie taki próg, od którego można zacząć oprysk, bo nawet wtedy ten bodziszek bardzo szybko zdycha. Ale to okej, jak gdyby trochę inny temat, inna uprawa. Zapraszam Cię, Łukasz, żebyśmy sobie przeszli na doświadczenia jesienne, zobaczyli, jak one zadziałały, co ewentualnie zostało przepuszczone i żebyśmy też potrafili sobie rozróżnić, czy jak widzimy jakiś chwast, to czy on gdyby zostanie zniszczony jeszcze przez ten herbicyd w glebie na przykład, czy raczej...
Nie będzie to wróżenie z kuli, działamy na konkretnym przykładzie.
Tak, tak. Dokładnie, chodźmy.
Przejdźmy więc.
Zaczniemy od takiego rozwiązania, które wydaje się na chwilę obecną najlepsze, najczystsze, bo praktycznie nie ma nic, jeżeli chodzi o chwasty, tak?
To zdecydowanie, tu możemy powiedzieć, że praktycznie nie mamy żadnych chwastów.
I to jest też rozwiązanie, a nawet jeżeli są, to widać, że tak ten haber na przykład, czy ten, one były duże, ale zostały spacyfikowane, mówiąc wprost, prawda, przez to rozwiązanie.
Dokładnie, tu widzimy jesienne działanie, gdzie praktycznie tego typu rośliny nie mają żadnych szans na przeżycie.
I to, co chyba też jest istotne jesienią, tak sobie myślę, bo z jednej strony mówimy o tym, że będą jakieś ograniczenia w kontekście substancji doglebowych i dobre jesienne rozwiązanie musi mieć taki sobie trochę miks substancji, które trochę doglebowo będą jednak działać, żeby zabezpieczać przed zachwaszczeniem wtórnym, ale też całkiem silnego działania nalistnego, bo tutaj w tym przypadku tak naprawdę widzimy, że było działanie z dwóch stron, i od gleby, i od góry.
To pytanie, kiedy wykonujemy zabieg tak naprawdę, jeżeli wykonujemy go stosunkowo późno, w tym momencie no, chaber jest już duży, więc zastanawiamy się nad tym, żeby jeszcze go dobrze zwalczyć na listnie, ale myślimy też o tym następczym działaniu odglebowym, gdzie no, pamiętajmy o tym, że wegetacja nie kończy się w momencie wykonania zabiegu herbicydowego. Więc to jak najbardziej.
Czyli tutaj co, byśmy dali taką, no nie wiem, 9 na 10 albo nawet 10 na 10, patrząc na to, co jest, a nawet raczej tego, czego nie ma, bo praktycznie chwastów nie ma w ogóle.
Dokładnie.
Przejdźmy sobie na rozwiązanie takie, które już pod kątem chabra przynajmniej ma pewne ograniczenia, w szczególności na takich plantacjach, gdzie mamy trochę słabsze gleby, trochę też większe nasilenie tego właśnie gatunku, bo rozwiązanie, w którym powiedzmy, że substancją, która w jakiś tam sposób ma działać na chabra, między innymi też jest metrybuzyna. Jak na tą presję chabra, to tutaj też nie ma tragedii, bo bym powiedział, że to jest takie 80%.
Ale zobaczmy, że niektóre chabry są praktycznie nieruszone, tak? Jeżeli zobaczymy w tym miejscu.
Czyli na przykład rozwiązania jesienne oparte o metrybuzynę musimy celować raczej w dobre warunki wilgotnościowe i raczej nie lekkie gleby, które mają tendencję do przesuszania.
O, tutaj dobrze znają to, myślę, producenci ziemniaka, wiedzą, jak ważna jest wilgotność i właściwe zastosowanie w punkt na małe chwasty, czy na chwasty, które dopiero zaczynają kiełkować w glebie, więc tu jeżeli ten chaber już zdążył powschodzić, no niestety to rozwiązanie nie będzie już tak efektywne.
Okej, no i rozwiązanie trzecie z kolei, na którym trochę skupimy się bardziej na taką ocenę, czy to jest taka faza, na którą trzeba będzie wykonać poprawkę, jeżeli chodzi o chwasty, czy też nie. Zobaczmy sobie teraz takie rozwiązanie, które jest dosyć popularne, bo to jest jakaś mieszanina diflufenikanu z florasulamem albo z tribenuronem, plus oczywiście jakaś substancja zwalczająca miotłę zbożową. I tutaj, jeżeli chodzi o stopień zachwaszczenia, no to tutaj tych chwastów zostało chyba najwięcej, jeżeli chodzi o te poletka badane. I teraz takie moje pytanie, bo widzimy na przykład dwie różne miotły. Taką, która widać, że będzie sobie żyła dalej.
Bardzo dobrze się czuję w tych warunkach.
I takie przebielenia tutaj na tych gatunkach, na tych biotypach, tak można nawet to ująć, które są już całe białe. I teraz pytanie, czy przeżyją wszystkie? Czy te są raczej już takie kaput?
No, jeżeli mówimy o tej najbliżej nas, to zdecydowanie ona ma się bardzo dobrze i będzie dobrze się rozwijała. Jeżeli chodzi o te bielące, przebielone po najczęściej inhibitorze syntezy barwników, tutaj pamiętajmy, że trudno wyrokować. Te rośliny, jeżeli pojawią się jakieś trudne warunki stresujące, na przykład pojawią się przymrozki i tak dalej, to oczywiście będzie utrudniało tej miotle, można powiedzieć, powrót do kondycji. Natomiast jeżeli będą to warunki odpowiednie, plus plantacja zostanie odżywiona, w tych warunkach oczywiście te chwasty jak najbardziej są w stanie też odbić, ale pamiętajmy o tym, że to nadal jest wróżenie z fusów, więc musimy tą plantację cały czas monitorować i myślę, że na chwilę obecną przy tym środkowym rozwiązaniu raczej myślę, że ono nie powinno przeżyć, aczkolwiek przy tym najbardziej bielejącym tutaj widzę duże szanse na przeżycie, jeżeli pojawią się korzystne warunki. Stąd tak ważny jest monitoring plantacji. Widzimy, że czasami zastosowanie zabiegu jesiennego, który był już na chwasty, które powschodziły, no nie zawsze jest tym wystarczającym. I w takich warunkach w właściwym momencie wykonanie, też nie przegapienie momentu, kiedy ta miotła już dodatkowo nabierze wigoru, będzie większa i będzie ją jeszcze trudniej zwalczyć jesienią.
Czy taka miotła ma szansę, żeby wywiechować? Bo to jest jeszcze kwestia taka chyba najbardziej nas interesująca. Ocena miotły to jest zawsze ocena wiechowania, czyli ile wiech wyszło ponad łan i ona może przeżyje, ale pytanie właśnie, czy będzie ten skutek najgorszy dla nas.
Tak, tylko zobaczmy, jak najbardziej może wywiechować, ale tutaj to znowu spekulujemy, natomiast nawet jeżeli nie wywiechuje, ona cały czas się rozwija, ona rozwija się razem z łanem, ona wyczerpuje z niego składniki pokarmowe. My skupiamy się na jednej małej roślinie, ale na obrębie całego pola, jeżeli tych mioteł będzie odpowiednio dużo na metrze, no to niestety mamy duży problem z po prostu głodną plantacją.
Drugi chwast, który pozostał w większym nasileniu, to chaber i oczywiście on tu jest dużo mniejszy niż na kontroli, bo widzimy, że to są takie rozetki, które no mają po 4, czasami 6 liści, te liście są raczej małe, ale też z mojego doświadczenia, jeżeli taki chaber zostaje po zimie, to raczej korekta będzie konieczna.
Dokładnie. No tu ewidentnie można powiedzieć, te okazy, które widzimy, można powiedzieć, już nadają się do zabiegu, to właściwie dla wielu rozwiązań będzie ostatni dzwonek, żeby skutecznie wyeliminować w takiej fazie.
Ale na szczęście to, co mówiliśmy wcześniej, mamy też te regulatory, które sobie radzą dobrze też z większym chabrem, więc w razie czego.
Dokładnie. Wtedy myślimy o większych fazach, ale pamiętamy też potencjalnie o tym ryzyku ewentualnie temperaturowym.
Ostatnie pytanie, Łukasz, trochę takie o przyszłość w kontekście też nowych rozwiązań, bo z tego co ja wiem, to ta przyszłość w zbożach, no pojawiają się jakieś nowe rozwiązania, ale powiedz mi, czy w perspektywie następnych, najbliższych lat mamy jakieś nowe mechanizmy na miotłę na przykład w perspektywie?
Nie, absolutnie, jeżeli chodzi o najbliższe lata, to zdecydowanie nie możemy się spodziewać nowego mechanizmu.
działania i to jest ogromny problem. Patrząc też politykę Zielonego Ładu i inne uprawy, no akurat w zbożach nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na problemy z chwastami, na przykład maszynami autonomicznymi czy różnego typu pielnikami. Nie będzie na pewno w tej skali, jak ma to w uprawach miejsce szerokorzędowych, więc tutaj faktycznie musimy skupić się na tym, co jest, czy na tych rozwiązaniach, które są idealnie dopracowane formulacyjnie, które pokazują nam, nawet przechodząc przez te plantacje, te niuanse w formie właśnie tych trudnych chwastów, czy skuteczności miotły, czy chabra, czy eliminacji nawet bodziszków, przetaczników i tak dalej, bo te chwasty stają się języczkiem uwagi.
Też taki jeszcze ostatni aspekt, który wydaje mi się jest istotny w kontekście wiosny. Patrzmy na prognozę pogody. Planując zabieg, unikajmy wszelakich spadków temperatury poniżej zera, przynajmniej przez ile te 3-4 dni po zabiegu.
Zdecydowanie. To znaczy, jeżeli wykonujemy zabieg po przymrozku, to poczekajmy przynajmniej jeden dzień, żeby również rośliny się zregenerowały. Myślę tutaj o roślinach uprawnych. Jeżeli na horyzoncie widzimy nadchodzący przymrozek, to zdecydowanie 3 dni przed takimi przymrozkami nie wykonujmy zabiegów, bo wtedy będzie to z dużym problemem dla naszej rośliny uprawnej, ale też będzie wiązało się to z dużo niższą skutecznością chwastobójczą takiego zabiegu. Czyli monitorujmy pogodę, monitorujmy temperatury, zwłaszcza te temperatury minimalne i pamiętajmy o tym, że jeżeli w ciągu dnia pojawiają się dogodne warunki, jest pełne słońce, to zazwyczaj może to oznaczać, że w nocy pojawia się przymrozek przy bezchmurnym niebie i to są kluczowe tematy dla uzyskania wysokiej skuteczności.
I kluczowe w szczególności mam wrażenie dla miotły zbożowej, bo tak chwasty dwuliścienne, tam powierzchnia wchłaniania substancji jest większa, bo są bardziej płaskie, więcej substancji wejdzie, więc nawet jeżeli jakaś dezaktywacja nastąpi, to ona będzie następowała wolniej, a miotła ma tą strukturę pionową, wąskie liście, tam też tej substancji no, jest w stanie trafić dużo mniej.
No tu oczywiście już wchodzimy w kwestie formulacyjne, jak dobrze ta ciecz rozłoży się na tej małej strukturze liścia. To jeżeli chodzi o ułożenie wertykalne czy horyzontalne, jeżeli chodzi o miotłę, widzimy, że ta miotła po zimie przyjmuje tak różne kształty, że często, no, można powiedzieć, jest to dla nas tym większym utrudnieniem, żeby właściwie ją zwalczyć, ale dlatego poszukujmy dobrych rozwiązań opartych o dobre formulacje, czy z dodatkiem adiuwantów, które będą powodowały jeszcze lepsze pokrycie takiej powierzchni.
Ostatnie pytanie, obiecuję. Wybierasz się 7 czerwca do Pragi?
Czy jest jakiś festiwal piwa wtedy?
Nie, takie wydarzenie, na które mam nadzieję, że ta zachodnia część Polski może będzie chciała się wybrać, ale to już tak ad vocem, tak. <laughs>
Życzyłbym sobie, ale jeszcze daleka droga do tego, jeszcze dużo ciężkiej pracy.
Dokładnie. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję.
Z jednej strony zwalczanie chwastów nie jest jakimś tematem bardzo trudnym, bo gdyby tak było, to by wszelakie filmy dotyczące tego, jak chwasty zwalczać, miałyby chyba największe wyświetlenia na YouTubie, ale z drugiej strony to jest temat bardzo, bardzo ważny i też coraz trudniejszy z tego względu, że tych substancji czynnych, takich w pełni skutecznych, bez odporności też mamy coraz mniej, więc trochę to jest wyzwanie dla nas wszystkich, żeby sobie poradzić z chwastami w sposób najbardziej skuteczny i najbardziej możliwy do uzyskania. Słyszeliście dzisiaj o tym, jakie są problemy także z miotłą, jakie są problemy z chabrem. W kontekście wiosennych rozwiązań, gdybyście mieli problem ze zwalczaniem chabra, to takie rozwiązania jak rexade pak, Lancet Plus czy Mustang Forte są produktami, które sobie z tym chabrem radzą bardzo dobrze, nawet z chabrem, który jest odporny na mechanizm działania ALS, czyli te wspomniane dzisiaj w filmie sulfonylomoczniki. Rexade i Lancet to są też takie produkty, które możecie stosować jako zabieg jednorazowy na miotłę i na chwasty dwuliścienne. Zresztą produkty Wam są na pewno doskonale znane. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Jeszcze raz Was proszę o to, o co zapytałem we wstępie, jakie rozwiązania Wy stosujecie. Na pewno ten trend jesienny, rozwiązań jesiennych jest widoczny bardzo mocno, stąd cieszę się, że mogliście zobaczyć też dzisiaj, jak zadziałał na poletkach quelex Complex Pak, czy też nowe rozwiązanie, które będzie od jesieni 2023 roku dostępne na polskim rynku, również oparte właśnie o Arylex, o substancję czynną, która jest chyba najnowszą, jeżeli nie jedną z najnowszych dostępnych w zbożach. Wprawdzie już od kilku lat, ale cały czas jak gdyby daje nowe możliwości w kontrolowaniu takich ważnych i trudnych chwastów. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, dajcie kciuk w górę. Jeżeli ktoś z Was jest po raz pierwszy na naszym kanale, to również zachęcam bardzo mocno do subskrypcji kanału. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!